Zabawy z czasem i przestrzenią stały się tematem wielu książek fantastyczno-naukowych. W świecie matematyki i geometrii również można znaleźć wiele niezwykłych pomysłów.
Alicja z Krainy Czarów odwiedziła świat po tamtej stronie lustra, a my dzisiaj zapraszamy Was do niezwykłej krainy geometrycznych przekształceń.
W tych rysunkach można doszukać się wielu zaskakujących niespodzianek.
Zapraszam Was dziś na spacer połączony z oglądaniem niezwykłych, niecodziennych dzieł holenderskiego malarza i grafika Mauritiusa Eschera. Dzieła Eschera potrafią docenić zarówno artyści, jak i matematycy. Zawierają one bowiem mnóstwo odniesień, na przykład do logiki matematycznej, ale także do geometrii. Każdy z Was zauważy bez kłopotu, że Escher, tworząc swoje dzieła, posługiwał się niecodzienną, na pewno ponadprzeciętną geometryczną wiedzą. Znawcy przedmiotu mawiają, że w dziełach Eschera są niemal zawsze dwa poziomy. Pierwszy poziom, rzeczywisty, pełen konkretów i szczegółów odtworzonych bardzo starannie, narysowanych czy namalowanych w taki sposób, że każdy chce o nich powiedzieć, to jest tak, jak trzeba. Narysowane starannie, ja widzę, co to jest. Ale jest w nich również poziom drugi, głębszy. Poziom, na którym rozgrywa się jakaś niezwykła, niespodziewana iluzja. Mawia się również także, że w dziełach Eschera ukryte są dziwne pętle. Oglądając te dzieła, jesteśmy w sytuacji detektywa, który z jakiegoś ustalonego punktu rozpoczyna swoje śledztwo, następnie bada różne fakty, tropi hipotezy, bardzo ciężko pracuje i w pewnym momencie stwierdza, że mimo ogromu wykonanej pracy śledczej znalazł się nagle z powrotem w punkcie wyjścia i nie wie o całej sytuacji ani o jotę więcej niż wiedział na początku, a być może wie jeszcze mniej. Dzieła Eschera zawierają w sobie mnóstwo prowokujących pytań. Pytań, na które odpowiedzi znaleźć jest albo bardzo trudno, albo nie można ich znaleźć w ogóle. I być może Escher próbuje nam powiedzieć, że cały nasz świat jest właśnie taki, taki dziwny i że zawsze trudno będzie poznać nam go dokładnie i do końca.
Tu widzimy ciekawą próbę pokazania trzech wymiarów na płaskiej, czyli dwuwymiarowej kartce papieru. Na obrazach owady osiągają niespotykane w naturze kształty. Czy świat jest biały czy czarny? Często pyta nas w swoich pracach Mauritius Escher. W tych grafikach jest wiele ukrytych sekretów i znaków zapytania. Gdy zmrużymy oczy i puścimy wodze fantazji, zobaczymy wiele zaskakujących szczegółów.
Na tym obrazie widać jasne ryby i ciemne ptaki.
Właśnie. Artysta osiągnął tu w świadomy sposób pewien zamierzony efekt. W zależności od tego, na której części skupimy swój wzrok, w zależności od tego, czy przymrużymy oczy, czy też nie, widzimy raz przede wszystkim ciemne ptaki, a raz przede wszystkim jasne ryby. I człowiek chciałby się zapytać, jak to właściwie jest, czy to są ptaki, czy to są ryby. Ta grafika Eschera, podobnie jak wiele innych jego grafik, może być uznana za ilustrację tak zwanego paradoksu kłamcy w logice matematycznej. Ów paradoks został wymyślony przez greckiego filozofa Epimenidesa. W swojej najprostszej formie paradoks kłamcy brzmi tak. To zdanie jest fałszywe. Jeśli przypuścimy, że to zdanie jest prawdziwe, to wtedy prawdziwa jest jego treść, a owa treść głosi, że to zdanie jest fałszywe, czyli nieprawdziwe. Na odwrót, jeśli przypuszczę, że to zdanie jest nieprawdziwe, to wtedy jego treść jest nieprawdziwa. A jego treść głosi, iż zdanie jest fałszywe, a zatem to jest nieprawda, a zatem zdanie jest prawdziwe. I ciśnie się na usta pytanie, jak to właściwie jest? Jest prawdziwe, czy jest fałszywe? I pewnie takie natrętne, nie dające spokoju pytanie chciał nam postawić Escher. Ten obrazek Eschera Nosi tytuł Dzień i noc. Artysta wykorzystał na nim w niezwykły sposób efekt symetrii osiowej. Z osi symetrii umieszczonej gdzieś pośrodku obrazu wypływają w dwie strony, w lewo i w prawo, dwa światy, takie same z punktu widzenia geometrii. Różnią się tylko tym, że to, co w jednym jest czarne, w drugim jest białe i na odwrót. Oba te światy sklejają się ze sobą w jakiś niecodzienny, niepokojący sposób. I być może warto właśnie w tym miejscu uzmysłowić sobie, że bardzo podobnej iluzji możemy ulec w bardzo prostej sytuacji, nie uciekając się do pomocy Eschera. Wystarczy stanąć przed lustrem, przyłożyć do tafli lustra rękę z zegarkiem i z niepokojem obserwować wskazówkę sekundnika, która po naszej stronie lustra biegnie w inną stronę niż po tamtej stronie lustra.
Czy wiesz, Paweł, gdzie te schody mają początek, a gdzie koniec?
Nie, oczywiście nie wiem. Te schody najwyraźniej biegną w kółko, a my do tego w naszym konkretnym euklidesowym świecie nie jesteśmy przyzwyczajeni. W naszym świecie schody kojarzą się natychmiast z pojęciami góra i dół, poziom i pion. Gdy mamy schody, to wiadomo, w którą stronę należy po nich wejść pod górę, w którą stronę należy po nich zejść na dół. Pomaga nam tym prawo ciążenia. Tymczasem schody Eschera można oglądać w bardzo niecodzienny sposób. Podczas oglądania można obraz obrócić o 90 stopni, o 180 stopni i stale będziemy na nim widzieć schody. Poszczególne fragmenty tego obrazu nie przypominają przecież nic innego. Tym niemniej w owym dziwnym świecie, w którym te schody istnieją, geometria jest podobna do naszego świata. Natomiast panuje tam zupełnie inna fizyka. Nie ma wyróżnionych pojęć góra, dół, poziom i pion. I to wcale nie nasze oko jest winne temu, że ulegamy iluzji i złudzeniu. Winna jest temu nasza wyobraźnia, pełna ograniczeń przez to, że wyrośliśmy w tym jednym konkretnym świecie. A Escher stara się nam pokazać, że może być inaczej.
Która ręka zaczyna rysować, a która kończy? Gdzie zaczyna się rysunek, a kończy rzeczywistość? Która z tych kolumn podpiera sufit, a która podłogę? Trudno odgadnąć. Można oglądać je raz z góry, raz z dołu.
Ten obraz przeczy prawom natury. Woda tutaj płynie do góry, wbrew prawu powszechnego ciążenia.
Można tę sytuację interpretować inaczej. Na grafice Eschera pod tytułem Wodospad wszystkie drobne szczegóły z osobna, płynąca woda, kolumienki, kanały, domki, okna, drzwi, dachy są bardzo realistyczne. Nie mamy najmniejszych problemów z akceptowaniem każdego z tych szczegółów z osobna, z akceptowaniem sposobu ich przedstawienia na rysunku. W tym dziwnym świecie na obrazku działa również prawo grawitacji, prawo powszechnego ciążenia. To właśnie grawitacja powoduje, że woda może płynąć. Dzięki grawitacji obserwujemy na kuli ziemskiej wodospady. Nie zgadza się jedna rzecz, nie zgadza się geometria przestrzeni. W naszym świecie prawo grawitacji mówi, że siła ciążenia zawsze skierowana jest w tą samą stronę, w stronę środka Ziemi. W dziwnym świecie, w którym istnieje wodospad Eschera, siła grawitacji skierowana jest zupełnie inaczej. Geometria przestrzeni powoduje, że woda płynąca pod wpływem grawitacji może płynąć w kółko. Ów dziwny, trudny do zaakceptowania efekt iluzji Escher osiągnął dzięki swoistej zabawie z perspektywą, dzięki temu, że nasze oko ma kłopoty z przekazaniem wyobraźni, jaki powinien być kształt trójwymiarowego obiektu, jeśli oko ma do dyspozycji tylko dwuwymiarowy obraz tego obiektu. Podobne efekty Escher osiągnął w wielu innych swoich grafikach, na przykład w grafice Dziwny Świat.
Geometria na tych obrazach przybiera kształt kuli. Linie proste stają się faliste. Elementy czarne mieszają się z białymi, a małe przechodzą w duże. Taki niezwykły świat, ciekawy również z matematycznego punktu widzenia, wyobraził sobie i namalował Mauritius Escher.
A teraz wyobraźcie sobie morze, w którym żyją tajemnicze ryby. Żadna z tych ryb nie może opuścić morza, bowiem gdy zbliża się do brzegu, zaczyna maleć.
Gdyby którejś z nich udało się dopłynąć do brzegu, przestałaby istnieć.
Powiedzcie mi, czy potrafilibyście tak na własny użytek wyobrazić sobie nieskończoność?
Nieskończoność to coś bardzo abstrakcyjnego, co istnieje tylko w naszej wyobraźni.
Moim zdaniem świat jest skończony, a nieskończoność wymyślili matematycy.
W jakimś sensie i Maciek, i Marta mają rację. Jak powiedziała Marta, świat jest skończony. Na obrazku Eschera istnieje tak naprawdę tylko skończenie wiele rybek, bowiem tylko skończenie wiele rybek mógł artysta narysować. Jednakże ich malejące rozmiary w miarę przybliżania się do brzegu powodują, że jesteśmy skłonni uważać, że rybek na obrazku jest nieskończenie wiele. Tak więc, tak jak powiedział Maciek, nieskończoność istnieje tutaj, w naszej wyobraźni. Nieskończoność, jak powiedziała Marta, wymyślili matematycy. Wymyślili dlatego, że jest im potrzebna dla upiększenia, dopełnienia ich abstrakcyjnych matematycznych koncepcji.
Ten węzeł nie ma początku ani końca.
Ten obrazek Eschera przedstawia, jak każdy widzi, węzeł. W matematyce istnieje bardzo zaawansowany dział geometrii, zwany teorią węzłów, który zajmuje się badaniem własności takich właśnie tworów. Tworów przypominających wałeczek z plasteliny, zawęźlony, powykręcany, powyginany w różne strony, którego końce następnie ktoś skleił ze sobą. Okazuje się na przykład, że takiego węzła jak ten z rysunku, zwanego przez matematyków trójlistnikiem, i drugiego węzła, będącego jego lustrzanym odbiciem, nie daje się wzajemnie przekształcić na siebie za pomocą tylko ciągłych ruchów, bez rozrywania owego plastelinowego wałeczka. Za abstrakcyjne, nowe prace z teorii węzłów przyznano przed kilku laty jeden z medali Fieldsa, najpoważniejsze naukowe wyróżnienie, jakie może matematyka spotkać. Taki matematyczny odpowiednik Nagrody Nobla. A ponadto okazuje się, że niektóre fakty z teorii węzłów wykorzystuje współczesna fizyka, zajmująca się podobno badaniem własności naszego realnego świata.
A może i Wam uda się stworzyć jakieś ciekawe rysunki z ukrytym pomysłem.
To na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia w kolejnych łykach matematyki. Cześć!
Cześć!